Witam szanownych widzów i subskrybentów kanału Skydive Atmosfera. Wracam po dłuższej przerwie, która była wywołana awarią sprzętową. Awaria sprzętowa została usunięta, a ja teraz mam do nadrobienia trochę zaległości. Dzisiaj będę omawiał wypadek, katastrofę spadochronową i na jej podstawie chciałem zwrócić uwagę na to, jak ważne jest odpowiednie ustawienie w swojej głowie, odpowiednie podejście do tego, czym jest line twist. Dlatego, że moim zdaniem traktowany jest line twist troszkę zbyt po macoszemu. Nie jest traktowany jak awaria, a jest to awaria. Zacznijmy więc od samego wypadku. Wypadek zaczerpnąłem sobie kolejny raz z jednego z magazynów Parachutist. Jestem wielkim fanem tego magazynu. Bardzo mi się podoba, w jaki sposób są omawiane niektóre kwestie. Szczególnie podoba mi się, jak spokojnie i profesjonalnie omawiane są wypadki spadochronowe. 34-latek przez 3 lata skakania wykonał ponad 700 skoków i w ciągu ostatnich 12 miesięcy ponad 200 skoków. Także można powiedzieć, że to skoczek, który jest naprawdę rozskakany, jest doświadczony, bo ta cyfra już świadczy doświadczony. Według standardów FAI powyżej 500 skoków traktujemy, że skoczek jest już ekspertem. Może zdobywać uprawnienia zawodowe. Przyczyną śmierci było uderzenie w ziemię na obracającym się spadochronie. Cały czas z line twistem. Skoczek wykonywał sobie dwójeczkę wingsuitową razem z innym doświadczonym kolegą i już na filmie tamtego kolegi widać było, że spadochron otwiera się z line twistem i skoczek spokojnie kręci się, spokojnie, powoli się kręci na tym spadochronie poskręcanym. Spadochron otworzył na wysokości ponad 1000 metrów, także wszystko w porządku. Przypominam, że na wingsuicie o tyle jest problematyczne otwieranie na zbyt małej wysokości, że w przypadku na przykład line twista, żeby sięgnąć do taśm, trzeba najpierw rozpiąć suwaki na ramionach. W związku z tym trochę są skrępowane ruchy. Natomiast nie ma żadnych problemów, jeżeli chodzi o przystąpienie do procedury awaryjnej, bo większość kombinezonów już tak jest przygotowana, że bez rozpinania czegokolwiek można sięgnąć po uchwyty, które są odpowiednio umieszczone na kombinezonie. Czy to są przełożone przez kombinezon, ale są w normalnym zasięgu skoczka. Może on to wszystko zrobić. Ten skoczek tego nie zrobił.
Widać było natomiast, że skoczek powolutku się obraca, nie wiadomo, co on tam robił, bo odległość była zbyt duża, natomiast na wysokości około 300 metrów te obroty tego spadochronu się znacznie pogłębiły, stały się bardziej agresywne. Tutaj na niekorzyść tego skoczka, powiedzmy, przemawiało to, jaki dobrał sobie spadochron. 700 skoków to oczywiście jest to jak najbardziej można taki sobie pozwolić, ale miał Icarusa Sapphira dwójkę o rozmiarze 129 stóp. I można przyjąć, że to troszkę mały spadochron, jeżeli chodzi o skoki wingsuit. Tam są zalecane spadochrony, które mają dobre otwarcia, są większe i zachowują się łagodniej podczas sytuacji otwierania. Jego wing load 1,6 znacznie odstaje od tego, co rekomenduje SIM, czyli 1,3. I tutaj można przyjąć, że on miał dość agresywny spadochron. I tutaj akurat się otworzył mu z niewielkim line twistem, 1000 metrów to się pogłębiło. Badający tą sytuację stwierdzili, że najprawdopodobniej na wysokości około 300 metrów skoczek spróbował odhamować ten spadochron i najprawdopodobniej, ponieważ linki były poskręcane, to pociągnięcie jednej ze sterówek spowodowało to, że pogłębiły się obroty, bo zastanówmy się, mamy spadochron, który jest praktycznie niesterowny przez to, że linki sterownicze są skręcone z całą resztą. Mało tego, te linki blokują nam te sterówki. Możemy z całą siłą pociągnąć na sterówkę i ją przeciągniemy przez ten splot linek. Natomiast potem nie wystarczy ciśnienia w komorach, żeby sterówki zostały pociągnięte do góry, żeby lot został wyrównany. Czyli trzeba by bardzo umiejętnie, jeżeli byłby tego dnia bardziej szczęściarzem i pociągnąłby dobrą sterówkę, to być może faktycznie na tej wysokości udałoby mu się zatrzymać obrót, a nawet spowodować, że spadochron zacząłby się obracać w drugą stronę i szybko by się rozkręcił. Prawdopodobnie taka mogła być intencja tego skoczka. Natomiast pomylił się i pociągnął tą sterówkę, która pogłębiła obroty i od tych 300 metrów już minęło to bardzo szybko. W agresywnych obrotach, spiralach uderzył w ziemię. Zmarł na miejscu. Na miejscu badający zobaczyli, że uchwyty do procedury awaryjnej oba były na swoim miejscu, były dobrze wyeksponowane, nie było nic ukryte przed skoczkiem. Jego czasza ciągle była skręcona, była ciągle podłączona do zestawu. Automat nie odpalił. No, automat nie odpalił, nie ma co się dziwić, bo ten spadochron nie był aż tak obciążony i tutaj można powiedzieć, że trudno jest przekroczyć parametry pracy eksperta, w trybie eksperta, czyli około 35 metrów na sekundę. To jest prawie, jeżeli prędkość opadania normalnie skoczka jest około 50 metrów, to weźmy pod uwagę, że ekspert pracuje w zakresie prędkości niezwykle bliskim do prędkości terminalnej, granicznej.
A więc co tutaj takiego jest, na co chciałbym zwrócić uwagę? Otóż sam line twist to jest moim zdaniem bomba zegarowa, która cyka. Prawie zawsze, kiedy się pytam skoczków, którzy przyjeżdżają na jakieś odświeżenie informacji, przyjeżdżają sobie z różnych innych miejsc, jest jedno proste pytanie. Co robisz, kiedy zobaczyłeś nad swoją głową line twista? No i zaczynają oczywiście od tego, że będą kopali. To jest błąd, to już jest błąd, to jest fundamentalny błąd. Line twist jest awarią. Owszem, jest tą szczególną awarią, która może ustąpić, podobnie jak slider, który nie zjechał i podobnie jak komory zewnętrzne, które się napompowały. Natomiast jest to awaria. Ten spadochron nie nadaje się do sterowania, ten spadochron na takim układzie nie można na nim kontrolować lotu. W związku z tym pierwsze, co powinniśmy zrobić, to zobaczyć, jaka jest wysokość. Od tego dopiero będziemy uzależniali kolejny krok, którym będzie rozejrzenie się w przestrzeni, bo mamy niesterowny spadochron, zobaczenie, czy nikt na nas nie leci, na przykład odhamowując swój slider albo z czymś się tam bawiąc u góry. I dopiero kiedy mamy dość wysokości i kiedy mamy wolną wokół nas przestrzeń, możemy zacząć się bawić w odkręcanie się z tego line twista. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że niektóre materiały, które krążą w internecie, niektóre materiały, które krążą w postaci płyt DVD, w tym bardzo, bardzo dobry film, który kiedyś był nakręcony, Breakaway, niestety, ale wnoszą pewne nawyki, które są błędne. Jakbyście zobaczyli ten film Breakaway, spojrzycie, że ani razu, ani razu ten skoczek doświadczalny, który przygotowywał ten film, nie spojrzał się na wysokościomierz, nie spojrzał się dookoła, cały czas patrzy się na czaszę i prezentuje nam ciekawy sposób kopania, który uważam, że akurat też dobrze jest umieć kopać w ten sposób, żeby w jedną stronę dość wolno, a w drugą stronę energicznie zacząć umiejętnie odkręcać się, przyspieszać to odkręcanie. Ale bądźmy realistami, że skuteczność tego odkręcania jest dość nieduża. W związku z tym o wiele bardziej istotne będzie to, żebyśmy nie przegapili wysokości, na której będziemy reagowali i będziemy się pozbywali tego spadochronu. Tutaj z niejasnych zupełnie przyczyn ten skoczek nie zrobił nic. I teraz oczywiście mogę sobie wysunąć swoją hipotezę, która nie będzie poparta wnioskami tej komisji, tych osób, które badały ten wypadek. Ja uważam, że trzeba się przyjrzeć szkoleniu podstawowemu. Dlatego, że szkolenie podstawowe okazuje się później być już ostatnim szkoleniem. Ten skoczek w 3 lata zrobił 700 skoków. W 3 lata stał się ekspertem. 3 lata, ciekaw jestem, czy coś innego ćwiczył poza sytuacjami awaryjnymi, które miał podczas szkolenia podstawowego. To jest moim zdaniem niezwykle sprawa problematyczna, że to szkolenie podstawowe Co jest nieprawidłowe, staje się jedynym szkoleniem skoczka. Ono się nazywa podstawowe. Powinno być poparte następnym szkoleniem. Powinny być kolejne etapy, które przechodzimy. I zobaczcie, jak o ile na początku szkolenia podstawowego, niezależnie od instruktorów, niezależnie od miejsc, gdzie się szkolimy, jak olbrzymi nacisk kładziony jest na trening na uprzęże, jak olbrzymi nacisk kładziony na trening sytuacji awaryjnych. Więc widać, że to jest potrzebne. Natomiast po zakończeniu tego szkolenia to jakoś znika. Już dalej się tego się nie szkoli. Tego już nawet nie ma dyskusji na ten temat, nawet nie ma wytłumaczenia, że następuje pewien kompromis szkoleniowy, jeżeli chodzi o skoki podstawowe, że tam pewne sprawy się specjalnie spłaszcza, zaciera i wyrównuje, żeby skoczek miał łatwość decydowania przy sytuacjach awaryjnych, ale w szkoleniu podstawowym otwiera dużo wyżej spadochron, w szkoleniu podstawowym otwiera dużo większy spadochron. W związku z tym przed każdym kolejnym downsizingiem, przed każdym kolejnym obniżeniem wysokości otwarcia warto by było się przygotować. Być może było tak, że właśnie był szkolony ten skoczek, że ma po prostu kopać. No to co? Zaczął rozpinać rękawy, zaczął sobie tam się rozkręcać z tego line twista. Przypuszczam, że mógł nie sprawdzić wysokości, bo być może już wcześniej też miał takie line twisty, taki spadochron, który miał, który przy takim wingloadzie on mógł mu robić różnego rodzaju numery, z których do tej pory wychodził obronną ręką, natomiast w tym skoku z tego nie wyszedł. Pytanie jest, po co kontynuować lot na poskręcanym spadochronie, jeżeli możemy aktywować zapasowy? Oczywiście wcześniej sprzątając nad głową. Na to pytanie oczywiście to odpowiedzi to jest nawet nie jest pytanie retoryczne, nie po to, to raczej tylko poddaję pod dyskusję, żebyście sami się zastanowili, jak nieraz czepiamy się tego, żeby trzymać się swoim głównym spadochronem. Być może przez swoją trzyletnią karierę ten skoczek nie miał jeszcze żadnego ratowania. To też przemawiałoby na niekorzyść, dlatego że może popełnić błąd, że może zbyt być przywiązany do swojego głównego spadochronu, który okazał się być niesprawny. Wydaje mi się, że niezależnie od naszego poziomu wyszkolenia powinniśmy zastanowić się nad tym, kiedy mamy zamiar trenować to, co jest dla nas najważniejsze. Czy zostawimy sobie to na safety days, które są robione raz do roku, czy może przy okazji gorszej pogody, kiedy nic się nie dzieje, może byśmy sobie powiesieli na uprzężach i byśmy zastanowili się nad tym, jak wybronić się z rzeczy, które są prawdopodobne, które będą przebiegały agresywniej niż podczas szkolenia podstawowego i na które będziemy mieli dużo mniej czasu niż mieliśmy w czasie naszych skoków podstawowych szkolnych. Jest fundamentalna różnica pomiędzy otwarciem na wysokości 1700-1500 metrów, a na wysokości 1000 metrów. To samo jeżeli chodzi, mamy spadochrony 280 stóp, a tutaj dochodzą spadochrony 120 stóp. To są zupełnie inne spadochrony, zupełnie się zachowują inaczej. W związku z tym powinniśmy się do tego zupełnie inaczej przygotować. Trenować to powinniśmy i powinniśmy się nastawiać na to, jak będziemy reagować.
Tutaj oczywiście też mogę wtrącić ze swojej strony, że moim zdaniem już jest przeżytkiem otwieranie na wysokości 1000 metrów. To jest moim zdaniem bardzo ryzykowne, szczególnie że latamy w coraz większych grupach skoczków w jednym najściu, jest coraz bardziej tłumnie na niebie. Wydaje mi się, że warto by było powolutku wprowadzić zasadę tego, żeby otwierać spadochron na 1200 metrów i nie czekajmy na to, aż jakaś komisja do spraw bezpieczeństwa albo jakaś federacja będzie za nas ustalała te progi. Przecież nie zaoszczędzimy wiele sekund swobodnego spadania. Tutaj mówię o 4 sekundach, a te 4 sekundy swobodnego spadania, za nie mamy 200 metrów, które mogą nam uratować życie. Przy już spadochronie otwierającym to jest o wiele więcej sekund, jak już częściowo napełnił. W związku z tym warto zastanowić się nad kilkoma sprawami na bazie tego jednego wypadku. Otóż, jeśli chodzi o wingsuity, jak dobierać spadochron główny do tego? Czy jeżeli zamierzamy coś robić profesjonalnie, zamierzamy trenować sobie latanie w tych kombinezonach, to czy nie warto byłoby pomyśleć o większym spadochronie, który się będzie o wiele bezpieczniej otwierał, który będzie nam pozwalał na tym latać? Tu jeszcze kolejne jeszcze zrobię odniesienie. Zauważcie, że bardzo często, a też bardzo często, osoby, które latają sobie na wingsuitach, od razu też chciałyby jednocześnie zajmować się skokami base. Skoki base to zazwyczaj duże spadochrony, spokojne, których charakterystyka lotu dobrze, żeby była zbieżna z tym, czym latamy w skydivingu. W związku z tym duży spadochron był jak najbardziej wskazany. I tak wszyscy o tym mówią. Tak to jest, powiedzmy, to jest norma, że tak powinno to wyglądać. A więc dobór odpowiedniego spadochronu. Tego, żebyśmy nie musimy mieć fantastycznych spiralek, zwitek i nie musimy wcale robić świetnych słupów, tym bardziej, że słupy będą utrudnione przez opór czołowy, który stanowi nawet porozpinany kombinezon wingsuit. Więc dobór spadochronu to jest jedna sprawa. Wysokość otwarcia górnego spadochronu. No tutaj się nikt nie czepia, że to było ciutkę ponad 1000 metrów, ale przecież gdyby to było 1200, na pewno by nie zaszkodziło, tym bardziej, że loty wingsuit są dłuższe, w związku z tym tam spokojnie można sobie otworzyć troszkę wyżej. Jeżeli mamy skrępowane ramiona, których nie możemy podnieść do góry, żeby reagować, to może przygotujmy sobie chociaż troszkę wyższe otwarcie, żebyśmy to mogli zrobić. Trening naziemny. To jest oczywiście, ci co oglądają mój kanał, to wiedzą, że ja jestem już nudny być może, być może męczę bułę, ale będę ją męczył cały czas, bo widzę w tym olbrzymie znaczenie. Brak treningu naziemnego, olewanie treningu naziemnego przez skoczków, to tak to trzeba nazwać. Oni to olewają, ponieważ ich nikt nie zmusza, to tego sami nie zrobią. Natomiast jak się ich powiesi na uprzęży, sprowokuje się jakieś myślenie jakiejś sytuacji awaryjnej, poprosi się o to, żeby ktoś jakoś zareagował, okazuje się, że bardzo często są to błędne reakcje, które gdyby to wystąpiło w powietrzu, najprawdopodobniej skończyłoby się jakimś problemem, jakąś katastrofą. Dlatego to jest, ci co wiszą w uprzężach, ci co trenują, wiedzą, że to nie są zmarnowane chwile, to nie jest zmarnowany czas.
No i wreszcie ustawienie sobie w głowie tego uczciwego planu do postępowania w sytuacjach awaryjnych. Wydaje mi się, że wysokość 700 metrów i otwarcie jako decyzja o awarii i otwieranie na wysokości 1200 metrów to jest coś, co daje nam naprawdę wysoki komfort i daje nam to, że możemy nie musieć się spieszyć, tylko zrobić swoją procedurę awaryjną w sposób jak najbardziej dokładny. Ale żeby to wszystko zrobić, to trzeba wprowadzić pewne zasady samodyscypliny, czyli pilnowanie tego, żeby wysokość otwarcia była stale taka sama, żeby nie była przekraczana w dół. Sprawdzanie wysokościomierza w momencie, kiedy się otworzył spadochron. Czy on się otworzył źle, czy się otworzył dobrze, niech będzie nawykiem, że patrzymy na wysokościomierz, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli się otworzył źle, ile mamy wysokości, ile mamy czasu, żeby z tej opresji wybrnąć. No ale kto się patrzy na wysokościomierz po otwarciu? Raczej mało kto. Tak więc w tym krótkim materiale, który rozciągnę na troszkę więcej, wydaje mi się, że poruszyłem coś, co... Znaczy, ja nie mam tego wątpliwości, że poruszyłem coś, co uważam za bardzo ważne, no bo ja to uważam za bardzo ważne, więc sam to poruszyłem. Natomiast zwróćcie uwagę i chciałbym, żebyście troszkę o tym pomyśleli, że line twist, slider, który nie zjechał, komory, które się nie napełniły, to jest awaria. I tutaj nie ma co gdybać, nie ma co tego jakoś inaczej klasyfikować, że ponieważ to często występuje, to nie jest awaria. To jest awaria. Na takim spadochronie nie można lądować. I w tych szczególnych awariach, w tych właśnie trzech awariach, które prowokują skoczka do czekania, żeby jeszcze dać chwilę temu spadochronowi na rozplątanie się, napełnienie albo na zjazd slidera, szczególnie istotne jest, żeby w tych sytuacjach skontrolować wysokość. I uczciwość nakazuje, że nawet jeżeli macie chociaż jeden jeszcze skrętlinek, ale doszliście do wysokości, którą żeście mieli jako plan o tym, żeby odczepić główny spadochron i otworzyć zapas, to nie zmieniajcie tego planu, bo być może po odkręceniu się tej ostatniej zwitki okaże się przyczyna. Zakleszczona sterówka albo coś innego, coś zerwane, coś zniszczone, na co, czego nie widzieliście, nie zwróciliście uwagi, a już sobie odcinacie kupony bezpieczeństwa. Także uczciwość, plan i trening naziemny pozwoliłyby Wam ochronić się przed takimi sytuacjami, jak tutaj 34-letniego mężczyzny, który miał 700 skoków i prosta awaria go pozamiatała. Dziękuję serdecznie wszystkim widzom, którzy dotarli do końca tego filmu. Chciałbym uprzedzić, że następny, który będę przygotowywał, jest o podkowie i tam będziecie musieli zapiąć pasy, bo to będzie długi materiał. Ja sobie go ciągle tam zbieram, co mówić, a co nie mówić, bo nieraz nie wszystko można powiedzieć, ale moim zdaniem to będzie taka dłuższa pogadanka na jakieś 40 minut.
Jak widać, w Sewilli zawitało słońce, bo już kolory mi się pozmieniały trochę. No, tak to bywa. Dobrze, że zawitało, bo przez 2 tygodnie tak lało, że myślałem, że jakiś mieszkam w jakichś lasach tropikalnych. Teraz już wreszcie jest normalnie, słoneczko przygrzewa. Dziękuję wszystkim jeszcze raz i zapraszam na kolejne filmy.